Cześć wszystkim. Zobaczcie, co my tu mamy. Strop został wylany. Mamy w końcu strop. Etap kolejny zakończony. Bardzo się cieszę, że już jest strop zrobiony. Będziemy działać dalej jeszcze w tym roku. Kominy zabezpieczone. Tutaj są przepusty wentylacyjne zrobione. Tutaj chyba jeden jest, z tego co pamiętam, to będzie przepust na rurę kanalizacyjną, a tutaj sobie poprowadzę przepust na rurę wentylacyjną, bo rezygnuję z akuperacji. No i wszystko będzie grawitacyjnie, że tak powiem. Normalnie kominy będą do pomieszczeń wypuszczone. Tutaj tak samo. Łazienka jest ślepa na dole i tędy będzie otwór wentylacyjny szedł. No, tak to wygląda. Cieszę się bardzo z tego etapu. Już powoli tutaj jest zrobiony szalunek pod schody. W następnym etapie będą schody robione. Znaczy tak, może inaczej. Będą murowane tutaj ściany kolankowe. Jak ściany kolankowe będą wymurowane, będzie zrobiony wieniec i wieniec będzie zalewany razem ze schodami. Bo tak jak mówiłem wcześniej, być może się uda, że w tym roku jeszcze będziemy dach robić. Dachówka została kupiona. Materiał już w sumie jest na górę zakupiony. Cisielka też została zakupiona. Tylko do pracy będę potrzebował znajomych, rodzinę, żeby móc załacić dach i położyć dachówkę. Bo na to, że tak powiem, już pieniędzy mi braknie. Ale myślę, że jakoś sobie z tym wszystkim poradzę. Także bardzo się cieszę z tego etapu i będziemy działać dalej. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.
Aha, jeszcze jak Wam się podobał filmik, dajcie lajka w górę, subskrybujcie kanał, będziemy rozwijać ten kanał dalej. Kolejne filmiki będą z biegiem czasu dodawane. No tak w sumie powiem Wam, że nie mogę to w to uwierzyć, że, że kolejny etap został zakończony. Trochę bardzo się to ciągło, ale jest. W końcu jest. Dobra, trzymajcie się, hej.